I kiedy on sam uprawiał seks, to zawsze przy zgaszonym świetle i w kalesonach. U nas seksu nie ma. My się nim brzydzimy. Stalin podczas seksu kazał do siebie mówić kobiecie. Rok osiemdziesiąty szósty. Trwa jeden z pierwszych radziecko-amerykańskich telemostów na linii Leningrad-Boston. Dwa równoległe światy spotykają się w jednym programie telewizyjnym. I nagle Amerykanka pyta swojej rosyjskiej odpowiedniczki. U nas w reklamach telewizyjnych wszystko kręci się wokół seksu. Jak to wygląda u was? Niejaka Iwanowa odpowiada. U nas seksu nie ma. My się nim brzydzimy. Cała sala wybucha śmiechem, a słowa Iwanowej wchodzą do kanonu jako w Z S R R seksu nie ma. Ale gdybyśmy tak cofnęli się w czasie i zagłębili się w jej słowa, cofnęli się do czasów, w których do władzy dochodził Stalin, to zobaczylibyśmy, że w obiegu propagandowym seks w Z S R R zniknął całkowicie. I dzisiaj opowiemy wam o tym, jak Józef Stalin walczył z seksem w Związku Radzieckim. Zapraszamy na kolejną historyczną wyprawę.
Gorąco zapraszamy do naszej internetowej księgarni, gdzie znajdziecie między innymi pozycję Niusia z listy Schindlera – Historia ocalenia. Książka opowiada historię ostatniej żyjącej w Polsce ocalonej przez Oskara Schindlera. Być może zainteresuje Was także reportaż Komando Śmierci, w którym Tomasz Bonek odkrywa drugowojenne tajemnice największego opactwa cysterskiego Europy. Warto zapoznać się także z książką Lekarze od zabijania – Medyczna Gwardia Hitlera autorstwa Joanny Lamparskiej czy z mitami o Hitlerze. W naszej księgarni znajdziecie też oficjalne gadżety History Hiking, jak koszulki, bluzy czy kubek z niedźwiedziem Wojtkiem. Link do księgarni znajdziecie w opisie pod filmem. Dla naszych mecenasów mamy dziesięć procent zniżki.
Но секса у нас, <laughs> секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Czuję się już znacznie lepiej. Wody w pobliżu Soczi są bardzo dobre i zapobiegają sklerozie, neurozie, ischiasowi, podagrze i reumatyzmowi. Czy nie powinieneś tu przysłać swojej żony?
Pewnie pamiętacie nasz film o seksualnej rewolucji w bolszewickiej Rosji. Jeśli go nie widzieliście, link do filmu znajdziecie w opisie pod tym filmem. Cóż, za kadencji Stalina było zupełnie inaczej. Kiedy Lenin umiera, a w połowie lat trzydziestych Stalin obejmuje pełnię władzy, chce mieć kontrolę nad wszystkim i sytuacja w, z czasów rewolucji seksualnej za kadencji Lenina zmienia się nie do poznania.
Jeszcze przed tym, gdy Stalin objął władzę, zaczyna zaostrzać się prawo aborcyjne. A musicie wiedzieć, że za Lenina aborcja była czymś zupełnie powszechnym, normalnym, darmowym i traktowano ją jako środek antykoncepcyjny. Stalin wziął się za to niemal od razu. Na trzy lata przed wybuchem drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy najechały na Polskę, Centralny Komitet Wychowawczy pozwala na zabieg aborcji tylko i wyłącznie w sytuacji, gdzie zagrożone jest życie kobiety. Kolejnym uderzeniem zapanowania Stalina był cios wymierzony w homoseksualistów. To oczywiście nie jest tak, że bolszewicka Rosja za panowania Lenina była rajem dla homoseksualistów, bo tak nie było. Oczywiście państwo nie karało za homoseksualizm, ale sami obywatele Związku Sowieckiego wytykali, szydzili i prześladowali tych, którzy byli homoseksualistami. Stalin postanowił odświeżyć nieco pomysł z wieku dziewiętnastego, a więc karać homoseksualistów. W wieku dziewiętnastym w Rosji za homoseksualizm była kara pięciu lat na zesłaniu. Stalin postanowił karać od trzech do pięciu lat w niewoli i skazał w ten sposób, uwaga, trzydzieści tysięcy ludzi. Co ciekawe, Wolga Jerafejenka w swojej książce Seks kontra Z S R R podaje, że w liczbie aresztowanych nie było, uwaga, ani jednej kobiety. Jaka szowinistyczna, komunistyczna hipokryzja Stalina. Stalin postanowił też walczyć z prostytucją, która za Lenina była propagowana do niebotycznych rozmiarów. Postanowił uderzyć w prostytutki i zaczęły się aresztowania.
Elementy intymnego życia, które szkodzą stworzeniu zdrowego, rewolucyjnego pokolenia, które rabują klasowy potencjał, psują klasowe radości oraz wewnątrzklasowe relacje, powinny bezlitośnie zostać wycofane z klasowego użytku. Intymność jest zwykłą, elitarną dyplomacją, chytrze przenikającą w najdrobniejsze szczeliny.
W Związku Radzieckim za Stalina homoseksualizm jako zjawisko nazywane było zjawiskiem zachodnim, a homoseksualistów nazywano zachodnimi szpiegami. Nie inaczej określano prostytutki. Wyuzdane, seksowne kobiety lekkich obyczajów stały się wrogami systemowymi, które nie pasowały do lansowanego przez władzę ideału kobiety, a więc traktorzystki pracującej w kołchozie, robotnicy, która w pełni oddaje się jedynemu wodzowi i kolektywowi. Swoją drogą ten lansowany ideał kobiety w stalinowskiej Rosji wpłynął na to, jak zachowywali się żołnierze Armii Czerwonej na podbijanych, zajmowanych, wyzwalanych w cudzysłowie mówiąc terenach. Przecież ci żołnierze pochodzili z krajów, w którym nawet pokazywanie kolan u kobiety stało się czymś strasznym, wyuzdaną pornografią. Kiedy wpadali na tereny na przykład niemieckie, dostawali szału, widząc zachodnie kobiety. Nie mówiąc już o tym, że w ich kraju nie było mowy o edukacji seksualnej. Już w trzydziestym trzecim roku ruszają aresztowania prostytutek.
Kobiety te nie mogą nawet brać udziału w pochodach pierwszomajowych jako wrogowie państwa. Rok po wybuchu drugiej wojny światowej N K W D puka do domów kobiet mieszkających na terenach zajętych przez Związek Radziecki. Jak podaje Marcin Zaremba w swoim artykule dla Polityki Stalin i nierządnice, nad ranem dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku N K W D aresztuje tysiąc kobiet z, z terenów zachodniej Ukrainy i Białorusi. Podejrzewa się je o prostytucję i słowo podejrzewa jest bardzo na miejscu, bo N K W D w ramach tej akcji zdobywało informacje o samotnych i bezdzietnych kobietach na podstawie rejestrów polskiej policji. To oznacza, że nie każda kobieta była prostytutką. N K W D aresztowało kobiety samotne i bezdzietne i uważało, że są prostytutkami. Natomiast względny spokój miały te, które miały dzieci bądź pracowały. Te w mniemaniu komunistów prostytutkami nie były. Los tych kobiet tak naprawdę do dzisiaj jest nieznany. W ramach kolejnej fali deportacji zostały po prostu wywiezione. Miały parę minut na spakowanie najpotrzebniejszych rzeczy i każda z nich mogła wziąć nie więcej niż sto kilogramów na osobę. Ale to nie koniec, bo walka Stalina z seksem to także cios w rosyjskie kino, teatr i sztukę.
Klasa w interesie rewolucyjnej rzeczywistości ma prawo do wtrącenia się w seksualne życie swoich członków. Seksualność powinna we wszystkim podporządkować się interesowi klasowemu.
W stalinowskiej Rosji przegięciem, kolokwialnie mówiąc, było pokazywanie aktorek w strojach kąpielowych, bo to przez władzę nazywane było pornografią. Jerafejenka w swojej książce pisze, że jeśli aktor i akt- aktorka grali scenę seksu, to nie była ona pokazywana. Aktorzy byli pokazywani w ubraniach i pod kołdrą, a scena kolejna działa się rano po wszystkim. I być może brzmi to śmiesznie, ale musicie wiedzieć, że komunistyczna władza doprowadziła do tego, że ludzie w Rosji naprawdę bali się rozmawiać o seksie, a kobiety bały się, że zostaną oskarżone pod byle pretekstem o prostytucję. To nie wszystko. Fani kina w stalinowskiej Rosji, ci, którzy liczyli na bardziej pikantne sceny w filmach, mogli liczyć jedynie na pocałunek, a przytulanie się między kobietą a mężczyzną miało wyglądać na braterskie, zero erotyki.
Kiedy nadszedł postęp technologiczny i do Związku Radzieckiego trafiły aparaty fotograficzne, to kobiety robiły sobie bardziej sprośne zdjęcia, które ukrywały, bo bały się, że N K W D zapuka do ich drzwi i za to zostaną aresztowane. Tak więc Iwanowa, mówiąc podczas programu telewizyjnego, że seksu w Sowiecki Sojuz niet, miała rację, bo seksu w propagandzie nie było w ogóle, ale w podziemiu kwitł w najlepsze. Co więcej, Stalin, który tak z seksem chciał walczyć, sam od niego nie stronił. Stalin miał słabość do celebrytek, a jeśli wierzyć we wszystkie informacje o nim podawane, także do żon swoich dygnitarzy. Szczególnie upodobał sobie jedną przepiękną radziecką aktorkę, niejaką Lubow Orłową. To kobieta, która mogła na ekranie radzieckiego kina grać seksapilem i nic jej za to nie groziło. W trzydziestym szóstym roku do radzieckich kin wchodzi film Cyrk, gdzie kobieta Orłowa w obcisłym trykocie tańczy, pokazuje swoje ciało i nic jej za to nie grozi. Pomimo tego, że pojawiały się głosy enkawudzistów, że kobieta prowadzi się niegodnie i na scenie jest wyuzdana, za co można było naprawdę surowo oberwać. Ona była chroniona przez Stalina. Mało tego, podczas uroczystości mogła siadać u boku swojego wodza i jeśli oglądaliście nasz film o tym, jak Stalin imprezował, to wiecie, że rzucał za- zabójcze żarty. Podobno podczas jednej z imprez, na której była Orłowa, miał zażartować z jej męża, który był reżyserem, mówiąc do niego tak: twoja żona jest coś za chuda, za takie traktowanie żony należałoby męża rozstrzelać. W filmie Jasna droga Orłowa wciela się w niejaką Tanię. Ten film powszechnie uważany jest przez komunistów za zbyt erotyczny, ale dobitnie pokazuje, do czego doprowadziła stalinowska propaganda, która miała z seksem walczyć. Radziecki obywatel miał wyrzucić z głowy erotykę, miłość, szczere uczucie do drugiej ukochanej osoby. Miał czuć podniecenie do pracy dla kolektywu. Posłuchajcie sami.
Tania, grają Lubow Orłowa, została pokazana, gdy myła się w fabrycznej kabinie prysznicowej. Na drugim planie półnagie pracownice fabryki myją się w półprzejrzystych prysznicowych kabinkach. Tania pojawia się na ekranie jedynie w nocnej koszuli. W tym stroju marzy o pracach i rekordach, stachanowskich normach i współzawodnictwach. Energicznie przesuwa meble, planując swoje działania przy maszynach i potem spieszy się, żeby zadzwonić do fabrycznego przewodniczącego komórki partyjnej.
Podobno Stalinowi przywozili kobiety do jego daczy w Kuncewie. Każda z dziewczyn była dokładnie przeszukiwana, bo Stalin był wobec, wobec kobiet bardzo podejrzliwy, nie ufał im i myślę, że śmiało można powiedzieć, że wręcz ich nienawidził, szczególnie po śmierci jego drugiej żony, Nadii.
Co ciekawe, są informacje mówiące o tym, że Stalin bardzo wstydził się swojego ciała i kiedy on sam uprawiał seks, to zawsze przy zgaszonym świetle i w kalesonach. Podobno robił wszystko, aby zaspokoić siebie i miał w nosie partnerkę, z którą sypiał. Podobno Stalin podczas seksu kazał do siebie mówić kobiecie Józefie Wissarionowiczu. I chyba najstraszniejsze w tej historii jest to, że kobiety, z którymi rzekomo miał sypiać, a często byli, były to żony członków jego politbiura, nie były chronione przed falami aresztowań. Jedną z takich kobiet miała być Dora Hazan, Żydówka. Co ciekawe, przyjaciółka tragicznie zmarłej drugiej żony Stalina, Nadii. Stalin miał z, z nią sypiać. Nie uratowało jej to przed czystkami. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym została aresztowana i tragicznie zmarła w łagrze. Stalin wobec niej nabrał podejrzeń, podobnie jak wobec wielu kobiet, które kazał po prostu mordować. Są też informacje, z których wynika, że Stalin miał dziwne upodobania do nieletnich, ale tę historię zostawmy sobie na inny odcinek, bo jest o czym opowiadać. Tabuizacja seksu w czasach Stalina nie skończyła się wraz ze śmiercią czerwonego mordercy, bo w Związku Radzieckim praktycznie do końca istnienia imperium ludzie o seksie nie mówili. Mało tego, groziły im kary za oglądanie pornografii, przez co jeszcze w latach osiemdziesiątych czarny rynek sprośnych filmów kwitł, a milicjanci patrzyli, kto je ogląda. I to było straszne, bo ludzie zaczęli donosić na siebie, na sąsiadów, że sąsiad obok ogląda filmy pornograficzne i za to mógł trafić na długie lata do więzienia, nawet na dziesięć lat. Józef Stalin, rozpoczynając rewolucję w rewolucji seksualnej w Rosji, doprowadził do tego, że Związek Radziecki stał się jeszcze bardziej zamknięty niż za panowania Lenina. Stalin chciał walczyć z wiatrakami, bo chyba nie da się walczyć z podstawowymi ludzkimi potrzebami. Cytując Krystynę Kurczab-Redlich, która wypowiedziała świetne słowa w jednym z wywiadów, jak szczęśliwa byłaby Rosja i jak inny byłby radziecki obywatel, gdyby Rosja choć raz w swojej historii miała normalną władzę. I niech to będzie puenta dzisiejszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej historii. Żegnamy się z wami. Do zobaczenia za tydzień w czwartek o godzinie dwudziestej.